Wybrani nienawidzą tego. Nienawidzą tego, że można zauważyć to, czego nie mogą ukryć. Nienawidzą tego, że ich intuicja demaskuje i ujawnia pęknięcia w ich starannie skonstruowanych osobowościach. Za każdym razem, gdy wchodzisz do pokoju, twoja obecność destabilizuje ich iluzję. Czują się odsłonięci, bezbronni i słabi w obliczu czegoś, czego nie mogą ani kontrolować, ani naśladować. Brutalna prawda jest taka, że ich zdolność do czytania otoczenia, patrzenia poza gry i pokonywania podstępów nie tylko im zagraża, ale wstrząsa nimi do głębi. To nie tylko prezent, który nosisz, jest to siła, która na nowo definiuje każdą interakcję. Dlatego porównania, rywalizacja i słabo zakamuflowana energia nigdy się nie kończą. Rozeznanie jest jego tarczą. Chroni cię przed oszustwami i manipulacją, tnąc fałszywe intencje jak ostrze. Kiedy inni próbują ukryć swoje motywacje, twoja zdolność do dostrzegania prawdy powstrzymuje cię przed wpadnięciem w ich pułapki. To nie jest tylko mechanizm obronny, to sposób na poruszanie się po życiu z mądrością, która zapewnia, że zawsze jesteś o krok do przodu. Ludzie mogą odczuwać energię twojego rozeznania, nawet jeśli tego nie rozumieją. Zdają sobie sprawę, że masz coś rzadkiego. Dla niektórych ta energia jest źródłem inspiracji, popychającym ich do osiągnięcia swojego potencjału. Ale dla innych jest to onieśmielające, lustro odbijające wszystko, czym chcieliby być, ale nie chcą się stać. Do tego dochodzi efekt lustra. Twoje rozeznanie nie tylko odsłania prawdę o innych, ale także odzwierciedla ich niepewność z powrotem do nich. Dlatego niektórzy ludzie cię podziwiają, a inni mają do ciebie pretensje. Ich zdolność do trzymania tego lustra zmusza ludzi do konfrontacji z własnymi lękami, wątpliwościami i niedoskonałościami, rzeczami, które woleliby zignorować. Twoja intuicja jest tak potężna, ponieważ nie jest to tylko umiejętność, jest to dar Boży. To połączenie z wyższą orientacją pozwala spojrzeć poza zgiełk codziennego życia i podejmować decyzje z jasnością i pewnością siebie. Podczas gdy inni polegają na powierzchownych informacjach, ich intuicja jest bezpośrednią linią do mądrości, która wymyka się logice. Intuicja jest zarówno nauką, jak i zjawiskiem duchowym.
Z jednej strony jest to twoja podświadomość rozpoznająca wzorce, których twój świadomy umysł nie może jeszcze wyjaśnić. Z drugiej strony jest to boskie połączenie, które dostrają cię do prawd, które wykraczają poza świat fizyczny. Ta dwoistość czyni z niej niezrównany dar, który inni często mają trudności ze zrozumieniem lub zaakceptowaniem. Jeśli czujesz, że twoja intuicja odkrywa to, co jest ukryte, powiedz się o tym teraz w komentarzach poniżej: moja intuicja nigdy nie kłamie. Przyłącz się do nas w głoszeniu tej prawdy. A jeśli czujesz się wezwany, zasubskrybuj Astral Atom już teraz i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić przyszłych duchowych aktualizacji, takich jak ta. Pamiętaj, że jesteś atomem astralnym. Razem jesteśmy wybrańcami. Jednym z powodów, dla których ludzie z tobą rywalizują, jest zakorzenienie w twojej własnej niepewności. Widzą w tobie to, co chcieliby mieć: jasność, pewność siebie, umiejętność mądrego kierowania życiem. Zamiast radzić sobie ze swoimi wewnętrznymi zmaganiami, mierzą się z tobą, mając nadzieję, że znajdą sposoby na przyćmienie twojego światła. Ale prawda jest taka, że ich niepewność rośnie tylko wtedy, gdy zdają sobie sprawę, że możesz przejrzeć ich próby prześcignięcia cię lub skrzywdzenia. Kolejnym czynnikiem jest mentalność niedoboru. Osoby te uważają, że nie ma wystarczająco dużo sukcesu, miłości lub uznania dla wszystkich, więc postrzegają swój rozwój jako zagrożenie dla swojego. Dla nich ich zwycięstwa wydają się bezpośrednim odejmowaniem ich własnego potencjału. Ta błędna perspektywa napędza potrzebę konkurowania, nawet jeśli nie ma prawdziwej konkurencji. Społeczeństwo tego nie ułatwia. Od najmłodszych lat jesteśmy uwarunkowani do szukania zewnętrznej walidacji i mierzenia naszej wartości w porównaniu z innymi. To kulturowe uwarunkowanie tworzy pożywkę dla zazdrości, zwłaszcza w stosunku do osób intuicyjnych. Kiedy twoje życie przeciwstawia się tej normie, kiedy zachowujesz się autentycznie, bez szukania aprobaty, destabilizuje to model społeczny i stawia cię na celowniku zazdrości i urazy. Twoja autentyczność jest wyzwalaczem. Życie autentyczne oznacza odrzucenie masek i fasad, których większość ludzi używa, aby dopasować się lub zyskać akceptację. Kiedy przedstawiasz siebie jako swoje prawdziwe ja, zmuszasz ludzi wokół siebie do konfrontacji z częściami siebie, które pogrzebali. Ten dyskomfort może albo inspirować wzrost, albo generować wrogość, w zależności od dojrzałości emocjonalnej danej osoby.
Podczas gdy niektórzy ludzie postrzegają swoje rozeznanie i intuicję jako źródło inspiracji, inni czują się urażeni, ponieważ nie mogą tego powtórzyć. Osoby te mogą czuć się uwięzione przez własne ograniczenia i zamiast uczyć się na twoim przykładzie, wybierają atakowanie lub pomniejszanie cię. Dynamika ta jest wzmacniana przez szersze trendy społeczne, takie jak media społecznościowe. Platformy zaprojektowane do łączenia ludzi często stają się etapami porównań. Kiedy twoje życie świeci na tych platformach, uwalnia falę ukrytej zazdrości i rywalizacji. Twoja intuicja nie tylko rzuca wyzwanie innym, to podważa same podstawy ich działania. Ludzie manipulujący rozwijają się w cieniu, knując schematy, które zależą od niezdolności innych do dostrzeżenia prawdy. Ale kiedy wchodzisz w ich przestrzeń, twoje rozeznanie staje się reflektorem. Nagle sieć kłamstw, którą utkali, zaczyna się rozplątywać, pozostawiając ich odsłoniętych. Jego obecność zmienia dynamikę, wnosząc poziom autentyczności, który wcześniej nie istniał. To sprawia, że jesteś niezachwianą obecnością, kimś, do kogo inni naturalnie zwracają się o wskazówki i przywództwo. Dla tych, którzy dążą do dominacji, ich władza jest egzystencjalnym zagrożeniem, prowokującym wrogość. Wpływ Twojego rozeznania wykracza poza interakcję jeden na jeden. Historycznie rzecz biorąc, ludzie o głębokiej jasności rzucali wyzwanie opresyjnym systemom. Postacie takie jak prorocy, reformatorzy i wizjonerzy wykorzystywali swoje rozeznanie, aby przemieniać społeczeństwo. Ich intuicja ma podobny ciężar, rzucając wyzwanie strukturom społecznym i wnosząc autentyczność tam, gdzie kiedyś była iluzja. Zagrożenie ze strony intuicji nie polega przecież na tym, że celowo dążysz do rozmontowania planów innych, ale na naturalnym autorytecie, który nakazuje twoja jasność. Niezależnie od tego, czy jesteś liderem, czy po prostu osobnym obserwatorem, twoja wizja zmusza innych do ponownego rozważenia swoich działań, motywacji i strategii. To zakłócenie jest dokładnie tym, co sprawia, że twoja intuicja jest tak potężna i tak groźna dla tych, którzy polegają na oszustwie. Jedną z najtrudniejszych części bycia intuicyjnym jest izolacja społeczna, którą często przynosi. Twoja zdolność do patrzenia poza fasady i intencje ludzi wyróżnia cię w sposób, w jaki większość ludzi tego nie robi. Kiedy grupują się w kręgi, zjednoczeni wspólnymi iluzjami i powierzchownymi połączeniami, często znajdujesz się osobno, niezdolny do ignorowania prawd, o których inni udają, że nie istnieją.
Ten podział jest dodatkowo uwydatniony przez nieporozumienie. Ludzie interpretują swoje rozeznanie jako arogancję lub obojętność. Myślą, że wierzysz, że jesteś lepszy od nich, podczas gdy w rzeczywistości po prostu odmawiasz angażowania się w powierzchowną dynamikę. Ich niezdolność do uchwycenia głębi swojej percepcji często prowadzi do niesprawiedliwych osądów i etykiet. Zazdrość i wrogość to kolejne wyzwania, przed którymi stoisz. Ludzie, którzy czują się zagrożeni swoimi darami, mogą reagować w subtelny lub wyraźny sposób, od pasywno-agresywnych komentarzy po rażący sabotaż. Twoje działania wynikają z głębokiej zazdrości o Twoją zdolność do poruszania się po życiu z jasnością i celem. Ten ciągły opór może prowadzić do wyczerpania emocjonalnego. Radzenie sobie z negatywnością, manipulacją i ciężarem niepewności innych odbija się na Twoim zdrowiu psychicznym i duchowym. Nie chodzi tylko o zewnętrzne wyzwania, ale także o wewnętrzną walkę o zrównoważenie swojego daru samotnością, jaką może przynieść. Jednak ta izolacja służy większemu celowi. Z duchowej perspektywy, bycie oddzielonym jest często boskim narzędziem do wzrostu i oczyszczenia. To właśnie w tych chwilach samotności pogłębiasz swoje połączenie ze swoją intuicją, dostosowujesz się do swojego celu i wzmacniasz swoją odporność. Liczne są kulturowe refleksje na temat tego doświadczenia. Zastanówmy się nad biblijną historią Józefa, którego wnikliwość i wnikliwość odróżniały go od braci. Chociaż został odrzucony i wyśmiany, jego dary ostatecznie doprowadziły go do wywyższenia i spełnienia większego celu. Ten archetyp na zewnątrz przypomina nam, że izolacja to nie odrzucenie, to przygotowanie. Bycie intuicyjnym może was podzielić, ale także wyposażyć w wyjątkową i transformacyjną ścieżkę. Wyzwania, przed którymi stoisz, nie są przeszkodami, są kamieniami milowymi do życia, które jest w zgodzie z Twoim wyższym ja. Kiedy posiadasz dar tak głęboki jak intuicja, ochrona Twojej energii staje się niezbędna. Bez wyraźnych granic ciągły strumień negatywnych emocji, manipulacyjnych zachowań i zewnętrznych wymagań może drenować Twoje samopoczucie psychiczne, emocjonalne i duchowe. Wyznaczanie granic to nie tylko sugestia, to konieczność. Granice działają jak energetyczna tarcza, odfiltrowując negatywność i hałas, które inni próbują ci narzucić. W tych granicach nie chodzi tylko o mówienie nie innym, ale o mówienie tak sobie, swojemu spokojemu, swojemu celowi i swojemu dostrojeniu. Niezależnie od tego, czy chodzi o ograniczanie dostępu do toksycznych osób, czy utrzymywanie dystansu emocjonalnego, praktyki te zapewniają, że Twoja energia pozostaje nienaruszona.
Świadomość energetyczna to kolejna kluczowa umiejętność. Musisz zrozumieć, w jaki sposób inni mogą, subtelnie lub bezpośrednio, wysysać twoją energię. Nie zawsze jest to zamierzone, niektórzy ludzie są naturalnie przyciągani do jego światła, ale nieświadomie biorą więcej niż dają. Rozpoznawanie tych wzorców pozwala na uważne poruszanie się po relacjach, chroniąc swoje dobre samopoczucie, pozostając jednocześnie współczującym. Higiena duchowa jest istotną częścią utrzymania energii. Praktyki takie jak modlitwa, medytacja i rytuały oczyszczania energetycznego pomagają Ci ponownie zestroić się z Twoim wyższym ja i uwolnić wchłoniętą negatywność. Niezależnie od tego, czy chodzi o palenie z szałwią, łączenie się z naturą, czy recytowanie afirmacji, te nawyki tworzą barierę ochronną wokół Twojego ducha. Przedkładanie celu nad rozproszenie uwagi to kolejne potężne narzędzie. Kiedy skupiasz się na swojej misji, w naturalny sposób odbijasz wiele negatywnych emocji skierowanych w Twoją stronę. Ludzkie opinie i próby sprowadzenia cię na manowca tracą swoją moc, gdy jesteś zakotwiczony w swoim wyższym celu. Ta przejrzystość nie tylko chroni Twoją energię, ale także wzmacnia Twoją determinację. Równie ważne jest budowanie sieci wsparcia. Otaczanie się osobami o podobnych poglądach, które szanują Cię i podnoszą na duchu, tworzy sanktuarium pozytywności. Połączenia te działają jako przeciwwaga dla dynamiki drenażu, którą można znaleźć gdzie indziej. Silny system wsparcia przypomina Ci, że nie jesteś sam i że Twoja podróż, choć wyjątkowa, jest dzielona przez innych, którzy podążają podobnymi ścieżkami. Praktyczne strategie, takie jak praktykowanie uważności, robienie przerw i szukanie samotności, również pomagają utrzymać równowagę. Wiedza o tym, kiedy zrobić krok w tył, naładować baterię i ponownie się skalibrować, jest aktem dbania o siebie, który wzmacnia Twoją zdolność do poruszania się po życiu z rozeznaniem i łaską. Ochrona swojej energii nie jest aktem egoizmu, jest to akt samozachowawczy. Gwarantuje to, że nadal będziesz kroczyć swoją ścieżką z jasnością i siłą, bez względu na wyzwania, przed którymi stoisz. Twoja intuicja nie tylko wpływa na ciebie, ale wysyła falę przez każdą przestrzeń, do której wchodzisz. Nawet jeśli nie próbujesz tego świadomie, twoje rozeznanie zmienia energię wokół ciebie.
Jest to nieświadomy wpływ, który inni odczuwają, często nie rozumiejąc go. Ludzie mogą odczuwać pociąg do ciebie, szukając twojej wizji lub odwrotnie, oddalając się, ponieważ czują, że ich ukryte prawdy wypływają na powierzchnię. Dajesz przykład, nawet jeśli przywództwo nie jest twoją intencją. Twoja jasność, autentyczność i odmowa pójścia na kompromis z wartościami w naturalny sposób pozycjonują cię jako wzór do naśladowania. Inni patrzą na ciebie nie dlatego, że tego wymagasz, ale dlatego, że twoje działania rezonują na głębszym poziomie. Wpływ ten jest świadectwem siły rozeznania, które wzbudza szacunek i uwagę bez wysiłku. Twoja energia wyzwala jedną z dwóch reakcji u ludzi: wzrost lub opór. Ci, którzy są gotowi zmierzyć się z własnymi prawdami, uważają swoją obecność za inspirującą, katalizator samodoskonalenia. Ale ci, którzy nie chcą się ze sobą skonfrontować, często reagują wrogością lub unikami. Ta biegunowość nie jest odzwierciedleniem was, ale gotowości lub jej braku do ewolucji. Jesteście jak duchowe dostrojenie, harmonizujące i destabilizujące energię, gdziekolwiek się udacie. Kiedy wasza energia jest w harmonii, podnosi wibracje tych, którzy są wokół was. Ludzie mogą nie rozumieć, dlaczego czują się inaczej po przebywaniu w twojej obecności, ale nie mogą zaprzeczyć zmianie, którą przynosisz. Ten efekt fali wykracza poza interakcje osobiste. Twoje rozeznanie inspiruje przemianę w tych, którzy obserwują cię z daleka, czy to poprzez rozmowy, działania, czy nawet twoje milczenie. Ich zdolność do zachowania autentyczności stanowi potężny przykład, zmuszając innych do ponownej oceny swoich wyborów i przyjęcia własnych prawd. Na przestrzeni dziejów osoby z głęboką wizją przekształcały swoje społeczności, działając jako katalizatory zmian. Sama ich obecność wystarczyła, by zdestabilizować status quo, zainspirować rewolucję lub poprowadzić ruchy w kierunku prawdy i sprawiedliwości. Od proroków po wizjonerów, jego rozeznanie służyło jako miecz i światło, przecinając kłamstwa i oświetlając drogę, która była przed nami. Twoja intuicja jest czymś więcej niż osobistym darem, jest siłą, która wywiera wpływ na falę wzrostu i transformacji. Po prostu będąc sobą, przekształcasz energię wokół siebie, pozostawiając niezatarty ślad w życiu, którego dotykasz. Twoja intuicja służy jako potężny przewodnik w związkach, pomagając ci zidentyfikować prawdziwe połączenia, jednocześnie odsuwając cię od powierzchownych lub szkodliwych związków.
Nie chodzi tylko o to, aby dostrzec dobro w innych, ale o rozpoznanie pełnej prawdy, w tym tego, co ludzie próbują ukryć. To rozeznanie gwarantuje, że więzi, które tworzycie, są zakorzenione w autentyczności i wzajemnym szacunku. W miłości i przyjaźni intuicja często prowadzi do głębszych, ale mniej bliskich więzi. Przyciągają cię osoby, które zgadzają się z twoimi wartościami i energią, a nie te, które wymagają od ciebie kompromisu w kwestii twojej istoty. Chociaż może to skutkować mniejszym kręgiem, sprzyja również relacjom, które są znaczące, wspierające i transformujące. Poruszanie się po tych połączeniach wymaga delikatnej równowagi między luką w zabezpieczeniach a ochroną. Chcesz otworzyć swoje serce i dzielić się swoją prawdą, ale musisz też strzec się przed tymi, którzy mogą nadużywać twojej otwartości. Ta dwoistość może być wyczerpująca, ale jest niezbędną częścią utrzymania dobrego samopoczucia emocjonalnego i duchowego. Twoje rozeznanie nie tylko ci służy, ale także wzmacnia tych, na których ci zależy, oferując wskazówki i wsparcie. Podnosisz na duchu swoich bliskich, pomagając im zobaczyć ich własne ścieżki z większą jasnością. Nie oznacza to rozwiązywania ich problemów, ale raczej działanie jako światło, które oświetla ich podróż. Jednak ciężar patrzenia poza ludzkie fasady może sprawić, że relacje będą nieporęczne lub niezrównoważone. Nie jest łatwo nosić w sobie wiedzę o swoich ukrytych zmaganiach lub intencjach, zwłaszcza gdy nie jest się gotowym stawić czoła tym prawdom. Ta dynamika może prowadzić do frustracji lub smutku, ponieważ możesz pragnąć większej przejrzystości, niż inni są skłonni dać. Mądrości i zrozumienia, kiełkujących w chwilach jasności i objawienia. Wpływ Twojej intuicji nie ogranicza się do teraźniejszości, tworzy dziedzictwo, które odbija się echem w czasie, kształtując przyszłe pokolenia w cichy, ale potężny sposób. Często to, co na początku wydaje się oporem lub niezrozumieniem, z czasem zamienia się w głębokie uznanie, gdy ujawnia się prawda Twoich wglądów. Relacje, które są zgodne z Twoim celem, przynoszą wzajemny wzrost i zrozumienie. W tych połączeniach nie chodzi tylko o towarzystwo, ale o wypełnienie większej misji. Niezależnie od tego, czy chodzi o miłość, przyjaźń czy mentoring, więzi te podnoszą na duchu zarówno ciebie, jak i drugą osobę, tworząc harmonię, która wykracza poza to, co powierzchowne. Intuicja w związkach jest zarówno błogosławieństwem, jak i wyzwaniem.
Zapewnia, że twoje połączenia są głęboko wyrównane, ale wymaga również cierpliwości, rozeznania i gotowości do odejścia, gdy jest to konieczne. Ta równowaga jest tym, co pozwala ci chronić swoją energię, jednocześnie kultywując znaczące więzi. Rozeznanie jest potężnym darem, ale bez pokory może stać się bronią podziału, a nie narzędziem prowadzenia. Niezbędne jest zrównoważenie tej mocy z łaską. Prawdziwe rozeznanie nie ma na celu dominacji czy pomniejszania innych, ale służenie i wywyższanie się. Kiedy używasz swojej intuicji z pokorą, zamieniasz ją w uzdrawiającą siłę, a nie w narzędzie krzywdy. Jednym z największych niebezpieczeństw związanych z wnikliwością jest ego, ponieważ świadomość, że możesz zobaczyć to, czego inni nie widzą, może prowadzić do poczucia wyższości, jeśli nie jest kontrolowana. Jednak odpowiedzialność, która wiąże się z tym darem, jest głęboka. Wymaga to od ciebie pozostania skoncentrowanym, rozpoznania, że twoja percepcja nie dotyczy ciebie, ale służenia większemu celowi. Wrażliwość jest często postrzegana jako słabość, ale jest to jedna z najsilniejszych form pokory. Pozwalając sobie na bycie wrażliwym, pokazujesz innym, że nawet z rozeznaniem jesteś człowiekiem. Ta otwartość buduje zaufanie i rozprasza napięcia, tworząc bezpieczną przestrzeń do rozwoju i zrozumienia. Duchowa odpowiedzialność jest filarem pokory. Dostosowanie swoich działań do woli Bożej gwarantuje, że Twoje rozeznanie pozostanie błogosławieństwem, a nie ciężarem. Pozostając w kontakcie ze swoim najwyższym celem, unikasz pułapek dumy i skupiasz się na wykorzystywaniu swoich darów dla większego dobra. Służba jest najwyższym wyrazem pokory w rozeznawaniu. Kiedy używasz swojej intuicji, aby prowadzić, chronić i inspirować innych, ucieleśniasz prawdziwą esencję swojego daru. Nie oznacza to poświęcania się dla innych, ale raczej uznanie, że Twoje rozeznanie jest narzędziem do zbiorowego wzrostu i harmonii. Historia dostarcza niezliczonych przykładów przywódców, którzy łączyli głęboką wnikliwość z pokorą. Postacie takie jak Jezus i Gandhi wykorzystywały swoje rozeznanie, aby służyć ludzkości, a nie wywyższać się. Jego pokora nie była oznaką słabości, ale świadectwem jego siły, przypominając nam, że prawdziwa moc leży w bezinteresownej służbie.
Pokora zapewnia, że Twoje rozeznanie pozostaje czyste, skoncentrowane i skuteczne. Przemienia Twój dar z czegoś, co Cię dzieli, w coś, co jednoczy i uzdrawia. Przyjmując pokorę, szanujesz zarówno swoją intuicję, jak i wyższy cel, któremu służy. Twoja intuicja nie tylko tworzy falę w teraźniejszości, pozostawia po sobie dziedzictwo, które rozbrzmiewa nie tylko w jej życiu. Rozeznanie, które wnosisz do różnych sytuacji, wpływa na ludzi, środowisko i decyzje w sposób, który często staje się jaśniejszy z czasem. Prowadząc do uświadomień i transformacji, które dostrajają ludzi do ich własnych prawd. Twoje rozeznanie ma moc inspirowania do zmian, nawet jeśli ich wpływ nie jest od razu widoczny. To dziedzictwo rozciąga się na przyszłe pokolenia, żyjąc autentycznie i bez skrupułów, dajesz przykład, który zachęca innych do przyjęcia Twojej intuicji i prawdy. Niezależnie od tego, czy chodzi o bezpośredni mentoring, czy wpływ Twoich działań, Twoja obecność kształtuje tych, którzy przyjdą po Tobie, pomagając im poruszać się po życiu z większą jasnością i celem. Na poziomie kosmicznym wasze rozeznanie przyczynia się do większego boskiego planu. Za każdym razem, gdy działacie w sposób uczciwy i zestrojony, podnosicie zbiorową świadomość. Ich zdolność do widzenia i działania w oparciu o prawdę przyczynia się do duchowego wzrostu ludzkości, tworząc zmiany, które są zarówno subtelne, jak i głębokie. Nawet najmniejsze intuicyjne działania mogą wywołać efekt motyla, pojedynczy moment wglądu, wypowiedziane słowo, wyznaczone granice lub ujawniona prawda mogą uruchomić serię wydarzeń, które zmienią życie i społeczności. Twoje rozeznanie nie dotyczy tylko ciebie, jest częścią większej sieci wzajemnie powiązanych wzrostu i ewolucji. Ostatecznie długoterminowy wpływ Twojej intuicji polega na jej zdolności do inspirowania autentyczności i prawdy. Pozostając wiernym swojej ścieżce, rzucasz wyzwanie innym, aby zrobili to samo, tworząc efekt domina w postaci wzmocnienia i transformacji. Wasze dziedzictwo to nie tylko to, co pozostawiliście po sobie, ale także podniesienie ludzkości poprzez waszą obecność i cel. Podróż wybrańca nie jest pozbawiona wyzwań, ale nagrody są niezmierzone. Wpływ, jaki wywierasz na innych, niezależnie od tego, czy cię rozpoznają, czy nie, jest świadectwem siły twojej intuicji.
Twoja intuicja i rozeznanie to nie tylko narzędzia, są to boskie dary, które prowadzą cię i rzucają wyzwanie otaczającemu cię światu. Są jego kompasem w scenariuszu, w którym prawda jest często zaciemniona, a manipulacja szaleje. Te dary są tym, co cię wyróżnia, co sprawia, że jesteś latarnią morską w morzu niepewności. Podróż wybrańca nie jest łatwa, spotkasz się z izolacją, oporem i nieporozumieniami. Jednak dzięki temu wszystkiemu będziesz również inspirować, podnosić na duchu i przemieniać. Twoja obecność jest katalizatorem wzrostu, siłą, która demontuje iluzje i wzywa innych do zmierzenia się ze swoją prawdą. Przyjmij swoją intuicję bez wymówek, chroń swoją energię, szanuj swoją ścieżkę i ufaj, że twoje rozeznanie jest częścią większego planu. Chociaż ścieżka może być trudna, prowadzi do dziedzictwa autentyczności, upodmiotowienia i transformacji. Teraz twoja kolej. Zastanów się nad swoją własną podróżą. Zaufaj drzemiącej w tobie mocy i podziel się swoją historią z innymi. Niech świat poczuje efekt dominy twojego światła.